Witajcie, moi drodzy. Tym filmem rozpoczynam serię, a raczej nową playlistę na kanale. Chodzi mi o projekt Diorama, albo jak to się mówi po polsku, diorama. Tak, ja właśnie mówiłem diorama, bo dużo się oglądało amerykańskich kanałów o modelarstwie, rozumiecie to po prostu, no. No i tak w związku z tym, że w ogóle nie oglądam polskich kanałów, patrzę się, co tam się na amerykańskim rynku dzieje i co tam te świry robią, to tak mi się po prostu to rzuciło, to diorama. Także projekt diorama rozpoczynam, a rozpoczynam najprościej jak tylko można, czyli od zakupu figurek, żeby nie było nudno, ale będzie na pewno fajnie. A co kupię, to już tajemnica. I pierwsze, co zakupiłem, tak jak już mówiłem, to oczywiście figurki. Figurki w postaci Motormania 2 z American Diorama. Figureczki Mio Exclusive. Jakbyście się zastanawiali, albo jakby ktoś nie wiedział, co to jest Mijo czy Mio Exclusive, to jest po prostu sklepik, który wypuszcza właśnie limitowane serie, chociażby najpopularniejsze z Mini GT. To tak jakby Smyk po prostu wydawał limitowane jakieś tam wersje figurek czy czegoś podobnego. No, ale to nie jest temat odcinka. Otóż w tej Motormanii 2 znajdują się choppery albo Harley'e, jak zwał, tak zwał. W każdym razie krążowniki szos. Nie wiem, czy to w ogóle będzie coś widać, bo te modele są tak małe, że chyba będę musiał przestawić to jakoś, zoomować. O, teraz będzie dobrze widać. No i super. To jest taki chopperek, który sobie stoi. Obok niego, o, one tak stoją. Obok niego ustawimy drugiego. Dwa takie motorki, akurat idealnie nadające się do jakiegoś parkingu. Oczywiście są to modele metalowe, w sensie odlewy są metalowe i malowane. Dlatego może nie są jakieś takie bardzo spektakularne, ale jak na tę skalę to posiadają bardzo dużo szczegółów i szczególików. Widać silniki, wydechy. Zresztą jak się naprawdę na nie patrzy z pewnej odległości, Nie stoi się z lupą przy tym, tak jak ja teraz praktycznie. Ten obiektyw zbliżyłem na maksa, żeby wszystko było widać. Jak się to ogląda z odległości 30-40 cm, to jest ok. No i do tego były dwie figurki. Ja tu mówię, że to jest jakiś tam Terminator. Zobaczcie, że one nawet same stoją. To jest też metal, wszystko to jest metalowe, bardzo ciężkie. I taki jest motocyklista. Już nie wiem do którego motoru, pewnie do tego po lewej stronie. A że motocyklista sam nie może być, to dostał kobitkę, która również trzyma się. Zobaczcie, ona stoi normalnie. Jak mówię, jak na tę skalę, to jest 1,64, to figurki wykonane są świetnie. Bardzo mi się podoba ten motocyklista, ta jego skóra, ubranie. Tak samo tutaj idzie rozróżnić, że jest to kurtka, buty, że są dżinsy, także wszystko jest w jak najlepszym porządku. Oczywiście do tych figurek dodano takie kółeczka na klej, żeby te figurki nam po prostu się nie przewracały. Nie wiem, czy to zastosuję, raczej nie. No i to był pierwszy odcinek z serii o tym, jak przygotowuję się do tej dioramy i jakie mam plany, a plany mam duże. W tej chwili mam, żeby sobie to przypomnieć, chyba z 10 albo 12 już takich figurek, które przedstawię w kolejnych filmach. I w kolejnych filmach będziecie mogli zobaczyć, co na tej mojej takiej mini makiecie chcę zaprezentować. A będzie się działo jeszcze dużo. Tymczasem żegnam się z Wami na ten czas i do zobaczenia w przyszłym. Ten film leci dopiero w marcu. Ja go nagrywam w styczniu, jeszcze nie wyszedłem po miesiącu z choroby, także liczę, że w marcu już będę w miarę się dobrze czuł. No dobra, tymczasem trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku, nie wiem jeszcze jakim. Być może będzie to odcinek o tym właśnie, jak tą dioramę przygotowuję, czyli pokażę jeszcze jakieś figurki, a potem już jak mi ta diorama przyjdzie, to poustawia się autka i zobaczy się, co dalej jeszcze można tam zrobić. No, to nara. Pamiętajcie o wsparciu na Buy Coffee Zawsze fajnie jest poczytać jakieś tam komentarze i trzeba nakarmić ten algorytm łapkami w górę i wyświetleniami. Na razie idzie całkiem, całkiem dobrze rozwój kanału, także do zobaczenia w przyszłym odcinku. Jeszcze nie wiem, o czym będzie, bo nagrywam niechronologicznie. Nara. Trzymajcie się.